Wrocław. Dworzec Główny, peron trzeci, ósmego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, godzina cztery dwadzieścia nad ranem. W lodowatym powietrzu zimowej nocy słychać świst odjeżdżającego pociągu Odra. Na peronie leży mężczyzna. Ma złamane żebra, stłuczony mózg, pękniętą wątrobę. Krew sączy się na szary beton. To Zbigniew Cybulski, polski James Dean. Aktor, który zdobył serca milionów Polek. Ma tylko trzydzieści dziewięć lat. Karetka przewozi go do szpitala imienia Rydygiera. Lekarze walczą o jego życie przez godzinę. O piątej dwadzieścia pięć rano Zbigniew Cybulski umiera, ale prawda o jego życiu jest znacznie mroczniejsza niż myśleliśmy. To, co zaraz usłyszysz, wstrząśnie tobą. Zbigniew Cybulski to nie tylko legenda polskiego kina. To też historia człowieka, który miał wszystko i wszystko stracił. Jeśli chcesz poznać prawdę, którą ukrywano przez pięćdziesiąt lat, zostaw like i oglądaj do końca, bo ta historia pokazuje, że nawet największe gwiazdy mogą być najbardziej samotne. Kniarze koło Stanisławowa, trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. W zamożnym majątku przychodzi na świat Zbigniew Hubert Cybulski. Jego ojciec, Aleksander, pracuje jako urzędnik Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Rodzina ma pieniądze, pozycję, przyszłość. Zbyszek dorasta w komforcie. Ale już wkrótce świat się zawali. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Wojna. Rodzina Cybulskich musi uciekać z Kresów. Zbyszek ma dwanaście lat. Wszystko traci. Dom, bezpieczeństwo, dzieciństwo. Wędruje z rodzicami po Polsce. Wreszcie osiedlają się w Katowicach. Zbyszek już nigdy nie będzie tym samym dzieckiem. czterdziesty siódmy rok. Dzierżoniów, Dolny Śląsk. Dwudziestoletni Zbyszek zdaje maturę w gimnazjum imienia Jędrzeja Śniadeckiego. Jest dowódcą drużyny harcerskiej. Organizuje koła dramatyczne i sportowe. Biegnie na średnie dystanse. Ma krótkie nogi, więc zawsze przegrywa. Ale nie przestaje próbować. Trzeba w tym zawodzie umieć przegrywać, mówi później przyjaciółce Izabelli Cywińskiej. Nie wie jeszcze, jak prorocze są te słowa. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. Kraków. Zbyszek rozpoczyna studia na Wydziale Konsularnym Szkoły Handlowej. Ale jego serce bije dla teatru. Widzi spektakle, czyta książki, marzy o scenie. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok. Przenosi się na krakowską Wyższą Szkołę Teatralną i Filmową. Tutaj poznaje swoją prawdziwą pasję, ale także tutaj zaczyna się jego walka z samym sobą. Jest nieśmiały, ma kompleksy, marną dykcję, słabą pamięć, nerwicę natręctw, ciągle się spóźnia. Wydaje się, że nie ma szans zostać aktorem. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Zbyszek kończy szkołę teatralną z wyróżnieniem. Nikt nie wierzy, że ten nieśmiały chłopak może zostać gwiazdą.
dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Teatr Wybrzeże w Gdańsku. Zbyszek Cybulski debiutuje na scenie. Jest przerażony, drży, ale gdy wychodzi na scenę, coś się zmienia, jakby się odradzał. Publiczność to wyczuwa. W Gdańsku poznaje Bogumiła Kobielę. Zostają nierozłącznymi przyjaciółmi. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. Razem zakładają teatr studencki Bim Bom. To tutaj Zbyszek spotyka Elżbietę Chwalibóg. Elżbieta studiuje w Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych. Jest piękna, inteligentna artystka. Mieszka z Zbyszkiem i Bobkiem w małym sopockim mieszkaniu. Rodzice Elżbiety to akceptują. Przez półtora roku żyją we trójkę. Przyjaźń, twórczość, miłość to najszczęśliwszy czas w życiu Zbyszka, ale już wkrótce los znów uderzy. Zbigniew Cybulski nie urodził się gwiazdą. Był nieśmiałym chłopcem, który wszystko stracił w czasie wojny, który miał kompleksy i lęki, ale walczył, marzył, kochał. Jeśli ty też marzysz o wielkich rzeczach mimo trudności, zostaw like pod tym filmem. A teraz poznaj prawdę o tym, jak Zbyszek stał się legendą i jak ta legenda go zniszczyła. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok, Warszawa. Młody reżyser Andrzej Wajda kręci film Pokolenie. Zbyszek dostaje małą rolę Kostka. Większość scen zostaje wycięta, to porażka. Ale Wajda zapamięta tego młodego aktora. W Gdańsku Zbyszek gra w teatrze, rozwija Bim Bom, kocha się z Elżbietą, ale czuje, że to za mało. Chce więcej, potrzebuje więcej. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok. Film Ósmy dzień tygodnia Aleksandra Forda. Zbyszek gra główną rolę u boku niemieckiej gwiazdy Soni Ziemann. Film opowiada o miłości młodego Polaka i starszej Niemki. Temat kontrowersyjny. Władze zakazują rozpowszechniania filmu. Kolejna porażka. Zbyszek zaczyna wątpić w siebie. Może nie ma talentu? Może powinien się poddać? Ale wtedy dzwoni telefon. Andrzej Wajda proponuje mu główną rolę w filmie Popiół i Diament. Zbyszek ma grać Maćka Chełmickiego, młodego żołnierza Armii Krajowej, który dostaje zadanie zabicia komunistycznego działacza. Wajda początkowo chciał obsadzić Tadeusza Janczara, ale Janusz Morgenstern namówił go na Cybulskiego. Ta decyzja zmieni polskie kino na zawsze. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok. Zdjęcia do Popiołu i Diamentu. Zbyszek kreuje postać, która urzeka całą Polskę. Maciek Chełmicki to młody buntownik w okularach przeciwsłonecznych, skórzanej kurtce i dżinsach. Romantyczny, tragiczny, nieuchwytny. To nie jest kostium z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To ubrania, w których Zbyszek chodzi na co dzień. Wajda pozwala mu na tę swobodę. I to jest strzał w dziesiątkę. Premiera filmu. Sukces oszałamiający. Nagle wszyscy mówią o Zbyszku Cybulskim. Prasa porównuje go do Jamesa Deana. Nazywają go polskim buntownikiem bez powodu.
Dostaje tysiące listów od wielbicielek. Na ulicy zatrzymują go nieznajomi. Nagle z nieśmiałego prowincjusza staje się największą gwiazdą Polski. Ale czy jest na to gotowy? Nie, nie jest gotowy. Zbyszek chce być miłym Zbyszkiem z każdym. Chce wysłuchać każdego fana, odpowiedzieć na każdy list, pomóc każdemu, kto go o to prosi. Ta szlachetna postawa okazuje się autodestrukcyjna. Nie potrafi odmówić, nie potrafi się bronić, nie potrafi żyć ze swoją sławą. Sława to nie zawsze błogosławieństwo. Zbigniew Cybulski stał się więźniem własnej legendy. Czy ty też czasem czujesz, że ludzie oczekują od ciebie więcej niż możesz dać? Zostaw komentarz, bo nie jesteś sam. A teraz poznaj, jak sława zniszczyła jego rodzinę. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok. Zbyszek i Elżbieta przenoszą się do Gdańska. Mieszkają w kawalerce w bramie straganiarskiej nad Motławą. Jest romantycznie, ale ciasno. Zbyszek coraz częściej wyjeżdża na plany filmowe. Elżbieta zostaje sama. Kocha go, ale czuje, że go traci. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok. Elżbieta zachodzi w ciążę. To zmusza ich do podjęcia decyzji. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Ślub w Sopocie. Wesele w kaszubskiej wsi Chmielno. Ale to nie jest zwyczajne wesele. To happening, który trwa trzy dni. Przyjechali artyści z całej Polski. Jest alkohol, muzyka, skandale. Prasa pisze o Cybulskim w kajdanach i utraconej wolności. Zofia Czerwińska wspomina później: czułam się jak w filmie Altmana. Przynajmniej dwie pary się rozeszły, ze cztery zadzierzgnęły, ludzie spali na trawie pod gołym niebem. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Warszawa. Przychodzi na świat Maciej Cybulski. Zbyszek ma trzydzieści trzy lata. Jest ojcem, ale nie potrafi się odnaleźć w tej roli. Pracuje na planach, podróżuje po kraju, gra w teatrze. W domu bywa gościem. Elżbieta praktycznie sama wychowuje syna. W Warszawie mieszkaliśmy najpierw w dwóch wynajętych pokojach na ulicy Baśniowej na Ochocie. Właścicielka wyrzuciła nas przed samymi narodzinami Maćka. Zostaliśmy bez mieszkania, wspomina później Elżbieta. Młoda rodzina tułacze się po znajomych. Zbyszek załatwia w końcu mieszkanie na Browarnej, potem na Czerniakowskiej. Ale to nie rozwiązuje problemów. Zbyszek nie umie być mężem i ojcem. Czy można kochać i krzywdzić jednocześnie? Zbigniew Cybulski kochał żonę i syna, ale nie potrafił być przy nich. To tragedia wielu mężczyzn, którzy stawiają karierę przed rodziną. Jeśli to cię dotyka, zostaw like.
Bo to, co stanie się dalej, złamie ci serce. Zaczyna pić. Niedużo, ale regularnie. Zaczyna mieć romanse. Nie ukrywa ich przed Elżbietą. Wręcz przeciwnie, opowiada jej o swoich chwilowych narzeczonkach. Miał mnóstwo różnych bab. Żadna to przyjemność być żoną marynarza, który w każdym porcie ma narzeczoną, mówi później Elżbieta. Ale czy te romanse rzeczywiście były takie liczne? Znajomi Zbyszka mówią co innego. Kazimierz Kuc wspomina, kobiety były dla niego romantycznym środkiem nasennym. Jeśli już jakaś wylądowała w jego łóżku, to zasypiał wtulony w jej ciało. Zbyszek był nieśmiałym romantykiem, nie Don Juanem, ale legenda była silniejsza od prawdy. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Zbyszek gra w kolejnych filmach. Jak być kochaną, Salto, rękopis znaleziony w Saragossie. Próbuje zerwać z wizerunkiem Maćka Chełmickiego. Przytyka, zmienia styl gry, ale publiczność ciągle widzi w nim tylko tego jednego bohatera. To go frustruje. Pije więcej. Romansy stają się częstsze. Małżeństwo się rozpada. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Wrocław. Podczas kręcenia filmu Morderca zostawia ślad. Zbyszek poznaje Ewę Warwas. Ma dwadzieścia osiem lat. Jest pielęgniarką, ale też występuje w pantomimicznych spektaklach Henryka Tomaszewskiego. Grała także epizody w filmach Kalosze Szczęścia i Inspekcja pana Anatola. Jest młoda, piękna, utalentowana i bardzo zakochana. Ewa nie chce być kolejną chwilową narzeczoną. Chce stabilizacji. Chce, żeby Zbyszek zostawił żonę. Chce założyć z nim prawdziwą rodzinę. Zbyszek się waha. Kocha Ewę, ale nie potrafi podjąć decyzji o rozwodzie. Elżbieta wie o tym romansie, ale tym razem to co innego. Tym razem Zbyszek naprawdę myśli o odejściu. siódmego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Niedziela. Zbyszek dostaje niesamowitą wiadomość. Amerykańska telewizja proponuje mu rolę Stanleya Kowalskiego w tramwaju zwanym Pożądaniem. To szansa życia, międzynarodowa kariera, Hollywood. Zbyszek jest podekscytowany, snuje plany, nie wie, że zostało mu dwanaście godzin życia. siódmego stycznia, wieczór, Wrocław. Zbyszek spędza ostatnią noc z Ewą Warwas. Rozmawiają o przyszłości. Ewa chce decyzji, albo rozwód i nowe życie, albo koniec. Zbyszek nie potrafi zdecydować. Alfred Andrys, jego przyjaciel, później wspomina, Zbyszek nie był w stanie podjąć decyzji o rozwodzie. Noc jest długa. Podobno piją, kłócą się, godzą się, kochają się, ale rano wszystko musi się rozstrzygnąć. Zbyszek musi jechać do Warszawy na próbę sztuki Tajemnica Starego Domu w Teatrze Telewizji. Premiera dwudziestego trzeciego stycznia. Nie może się spóźnić. ósmego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, nad ranem, Zbyszek i Alfred Andrys spieszą się na dworzec. Spóźniają się na pociąg o północy. Następny o cztery dwadzieścia.
Muszą zdążyć. Wbiegają na peron trzeci o cztery osiemnaście. Pociąg Odra już rusza. Andrys wskakuje do wagonu. Zbyszek próbuje. Jego noga zaklinowuje się między stopniem a peronem. Pociąg ciągnie go dwanaście metrów i dwadzieścia centymetrów. Andrys zaciąga hamulec bezpieczeństwa. Zbyszek leży na peronie. Jest przytomny, ale ciężko ranny. Karetka pogotowia jedzie pięć minut. Przewożą go do szpitala imienia Rydygiera. Doktor Zygmunt Syciński walczy o jego życie, ale obrażenia są zbyt poważne. Stłuczony mózg, złamane żebra, pęknięta wątroba. O piątej dwadzieścia pięć rano Zbigniew Cybulski umiera. Ma trzydzieści dziewięć lat. Sekcja zwłok ujawnia kontrowersyjne szczegóły. W organizmie aktora znajdowano trzy przecinek czterdzieści pięć promila alkoholu. To śmiertelna dawka. Ale Alfred Andrys od pięćdziesięciu siedmiu lat twierdzi, że Zbyszek był trzeźwy. Kto mówi prawdę? Dokumenty prokuratorskie zostały zniszczone. Dokumentacja medyczna zaginęła. Prawdy nigdy się nie dowiemy. dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Katowice. Pogrzeb Zbigniewa Cybulskiego. Zgromadzili się wszyscy. Gustaw Holoubek, Aleksandra Śląska, Alina Janowska, Bogumił Kobiela, Daniel Olbrychski, Kalina Jędrusik i tysiące fanów płaczą. Żegnają się z legendą, która odeszła zdecydowanie za wcześnie. Ale czy Zbyszek naprawdę był legendą? Czy może był tylko nieśmiałym chłopcem, który nie potrafił udźwignąć ciężaru sławy? Który uciekał przed domem, bo nie umiał być ojcem? Który romansował, bo nie potrafił kochać naprawdę? Który pił, bo nie potrafił żyć ze sobą? Odpowiedź znamy dzisiaj. Maciej Cybulski, syn aktora, nigdy nie ułożył sobie życia. Był alkoholikiem. Mieszkał z matką do pięćdziesiątego piątego roku życia. Był eksmitowany, pobity, bezdomny. Zmarł w dwa tysiące szesnastym roku, czterdzieści dziewięć lat po ojcu. Alkohol i brak ojca zniszczyły go kompletnie. Syn Zbigniewa Cybulskiego powtórzył tragiczne losy ojca. Czy niektóre rodzinne przekleństwa rzeczywiście przechodzą z pokolenia na pokolenie? Jeśli to cię porusza, zostaw komentarz, bo to jeszcze nie koniec tej historii. Elżbieta Chwalibóg-Cybulska żyła do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miała dziewięćdziesiąt jeden lat. Nigdy nie wyszła ponownie za mąż. Mówiła, miał mnóstwo różnych bab, ale czy rozwiodłabym się z nim, gdyby nie zginął? Nie wiem. Mewa Warwas, ostatnia miłość Zbyszka, zmarła w dwa tysiące dziesiątym roku. Do końca życia nie mówiła o tamtej nocy. Prawda, umarła z nią. Zbigniew Cybulski to symbol polskiego kina, ale też ostrzeżenie. Pokazuje, co się dzieje, gdy talent spotyka się z chaosem.
Gdy sława spotyka się z brakiem charakteru, gdy miłość spotyka się z niezdolnością do miłości. Czy był wielkim aktorem? Tak. Czy był wielkim człowiekiem? Tego już nie ocenimy. Był człowiekiem skomplikowanym, słabym, ale autentycznym. Był Zbyszkiem, był Cybulskim, był legendą i był tragedią. To była historia Zbigniewa Cybulskiego, człowieka, który miał wszystko i wszystko stracił. Jeśli chcesz poznać więcej tajemnic polskich gwiazd, subskrybuj kanał Cienie Przeszłości. Co tydzień odkrywamy prawdę o legendach, które odeszły za wcześnie, bo w cieniu przeszłości kryją się największe sekrety.